Witam, witam. Dzisiaj zostanie poruszona najciekawsza rzecz w Focusie, czyli jak nie inaczej jak wersje S T i R S. Przy omawianiu Fordzika nie wspomniałem o spalaniu, więc teraz na szybko jeszcze powiem. Między jeden sześć a dwa zero, benzyna oczywiście, jest na papierku litr różnicy. To od razu bym wziął te sto czterdzieści pięć koni i miał spokój, bo też może sześć litrów spalić, jak się będzie delikatnie jeździło. Ale może też i dziesięć albo i więcej. Zależy, jak będzie miał nastrój. <laughs> A dieselki tak samo dwa zero, bo pali litr więcej od tego gówniaka słabego, a mocy ma o wiele więcej zapasu. Jak od razu przy spalaniu jesteśmy, to powiemy o tych wersjach i no, one lubią benzynę, naprawdę. Według opinii S T poniżej dziesięciu litrów w trasie nie zejdzie. Średnio dwanaście to jest dobry wynik, a dla R S-a dwanaście to jest minimalna przy takiej spokojnej bardzo jeździe, a do dwudziestu to tako może dojść bez problemu. No niby można iść oszczędnie, ale raczej nie po to się kupuje ponad dwustu albo ponad trzystu konnego hatchbacka, żeby oszczędzać na paliwie. Mam nadzieję, że tymi cyframi nie przestraszyłem. No ale to zaczynamy. S T zaczęto produkcję w dwa tysiące szóstym roku. Napędzało, jak mówiłem, go dwa i pół, takie samo co w Volvo R pięć. Uturbione o mocy dwustu dwudziestu pięciu koni i trzystu czterdziestu niutonometrów przy tysiąc sześćset obrotów na minutę, co jest naprawdę małą liczbą. To tak jak w dieselku. Kopa to ma i do setki w sześć przecinek osiem sekundy poleci. No tam wiadomo, że tam była obniżona, miała większe tarcze, bo w końcu mocy miała więcej niż zwykła wersja, ale z wyglądu to się no sporo zmieniła. Też li-, nie licząc, że jeszcze był opcjonalny lakier Electric Orange do wersji S T. Zderzak przedni, tylni, większa trapa chłodnicy, spoilerek był nawet, osiemnastocalowe felgi, no i wydeszek dwururka fajny bardzo. Jako ciekawostkę powiem jeszcze, że kratki w przedlifcie były trójkątne, a w polifcie w plastry miodu. W środku, jak i na zewnątrz możemy znaleźć logotypy S T. Je-, jeszcze chyba nawet gałka zmiany biegów nie miała na czarno tych kresek, czerwono wszystko było. No i tapicerka była całkiem inna, z fotelami Recaro kubełkowymi. No a coś, co dało totalny smak sportu, to były zegary.
na środku kokpitu u góry od temperatury oleju, ciśnienia oraz doładowania turbiny. S T od R S to już jest no przepaść totalna. R S to taki Ford z W R C, tylko że ma homologację na ulicę, najprościej to określając. Tak te same dwa i pół, tylko że już ma trzysta pięć koni i czterysta czterdzieści newtonometrów, od dwu-, dwóch tysięcy trzystu obrotów do czterech i pół tysiąca, co no do stówki poleciało już w pięć przecinek dziewięć. A jak komuś to jeszcze było mało, to stworzyli R S pięćset, trzysta pięćdziesiąt konne i czterysta sześćdziesiąt newtonometrów. Sprint lepszy o zero przecinek trzy sekundy. Niby niedużo, ale taka wersja była. Każdy wie ile sztuk. R S to nawet zawias miał inny. Niby podobne do MacPhersona, no ale inne. Nazwano to Revo Knuckle. No ale o częściach to chyba mówić nie trzeba, że to drogo, drogo, drogo. trzysta pięć koni uzyskano przez zmianę turbiny, tłoków, korbowodów, krzywek wałów. No i generalnie to, to chyba blok został bez zmian. O wyglądzie to co tu powiedzieć mogę w sumie. Totalnie inne auto. Wszędzie większe wloty powietrza, nawet i dodane, na przykład na masce. Masywne zderzaki, progi, spoiler większy, felgi też dziewiętnastki, a wstawki po prostu zmienione z S T na R S, a fotele to już takie totalne kuby wyczynowe. Ale też trzeba zaznaczyć, że R S był czteroosobowy, a nie pięcio. Generalnie S T jest Focusem usportowionym, ale R S to już jest sportowa bestia, nie? Ale niestety trzeba też zwrócić uwagę na to, że R S mimo wszystko miał napęd tylko na przód. Więc mimo takich osiągów w zimę no nie poszalejesz tym za bardzo, nie? Tego wersję R S powinno się traktować jako zabawkę na weekendy lub na tor. Ceny względem zwykłego Focusika są kilkakrotnie nawet większe. Wersja S T no do czterdziestu na spokojnie się znajdzie, nie? Ale już R S to no znalazłem tylko dwa ogłoszenia w Polsce. Ten najtańszy był za sto trzydzieści, a ten drugi za sto sześćdziesiąt. Także no to już jest suma. Ale na moje i tak najrozsądniejszym wyborem jest wersja S T, gdyż to jest tylko lekko usportowione, a nie już takie twardy zawias, mocne kubły, czteroosobowe, dużo pali. To już nie jest auto na co dzień, bym powiedział. Chcąc kupić S T lub R S-a, powinno się być gotowym nie tylko mentalnie, ale też i finansowo, że tanio nie będzie w naprawach. No ale to szczególnie się tyczy do R S-a. Zabezpieczenie antykorozyjne było takie samo jak w zwykłej wersji, więc każda naprawa blacharska obniża cenę takiego R S-ika, więc no lepiej uważać z tym, bo to jakby już bardziej kolekcjonersko do tego trzeba podchodzić. Taniej to nie będzie na pewno. A na koniec smaczek, bo jeszcze wychodziła wersja W R C Edition, pięćdziesiąt sztuk. To jest wersja S T przedliftowa z malowaniem W R C, dwudziestocalowymi felgami O Z E, a w środku metalowa plakietka z autografami Marcusa Gronholma i Mikko Hirvonena. Tyle się różniło od zwykłej wersji S T, ale było, było. To by było w sumie na tyle. Czekam na dalsze propozycje, jaką furkę omówić.